Siemano widzowie. Dziś gramy w Fortnite'a. No i jak wygramy dopiero rundkę, to się skończy filmik. Dzisiaj nasz ser do wygrania rundki.
Pokaż Miki. Proszę. Już, już, czekaj. Ale kicham też. Tak.
Tak możesz. Możesz tylko zamknij. Dobra, lecimy na Dojo Demona. Ciekawe, jak nam w tej rundce pójdzie. Większość filmów będzie z Fortnite'a, a filmik dopiero pojawi się jutro. Niestety. Dziś drugiego nie będzie. Ej, ma to ja nie mam. Dobra, nie wiem. Lecimy na Dojo Demona.
Trzymaj, Miki, pada.
Dobra, tu lecimy teraz.
Nie, bo tata już idzie.
Nie.
Tak, chodź, tata jest.
Nie. Po rundce muszę.
Nie.
Nie, bo nie.
Olek, tata już dojeżdża.
Nie, nie, nie mogę. Rozumiesz słowo nie mogę? Mm.
Miki, chodź.
Ja